Siema i kolejny traktor na dzisiaj. 828 Vario, nasz ulubiony sprzęt. 2020 rok, moi drodzy, ten ciągnik. 8884 godziny mu wskoczyło i jest pełna książka serwisowa do niego. Także bardzo fajnie, bo mamy pełen serwis. Tu macie nowy Vario Terminal, jest to wersja Profi Plus, a więc z nawigacją, z RTK. Co tutaj jeszcze mamy? Zobaczcie, to wszystko elegancko wygląda jak nowe. 1000, 1000 Eco, 540 Eco, pierwszy, drugi zakres, tylny podnośnik, przedni, TMS, prowadzenie, hydraulika. Tak jak mówię, jest to Profi Plus z nawigacją. Maszyna. Zobaczcie, jaki tu jest ładny tutaj, czy te... To jest często tutaj, niestety te uchwyty są często połamane, tutaj nie są. Fotel mi ładnie grzeje, bo fotel jest z grzaniem, mam włączone i czuję, że ładnie ciepło jest. Tu sobie można lędźwie pompować. Tu mamy wentylację fotela, bo jest to Fendt Evolution, a więc najbogatszy fotel. I zobaczcie, tu macie książkę serwisową, zaraz do niej wrócę. Tu jest Operation, Vario Terminal, Maintenance, czyli konserwacja, kolejna książka, Vario Guide. Także są wszystkie książki, tak jak wyszedł od nowości. I tu wam chciałem pokazać. Zobaczcie. Po kolei od samego początku do końca są wszystkie wpisy. Tak jak zaleca producent, są wszystkie wpisy. Tu macie datę. 20 rok. Widzicie? Po kolei, a więc jest pełna historia serwisowa w tym Fendzie. Tu nie jest wpisana, ale jest pieczątka podbita. Tutaj tak samo na 4000, na 4,5, na 5000, na 5,5, na 5978 dokładnie, na 6000 serwis, na 6,5, na 7 nie jest podbity, ale jest, o, self, czyli sam robił już i wymieniony olej i filtr. Wszystkie oleje i filtry od AdBlue, od skrzyni. Tu macie wszystko wymienione. Co było wymienione, co było zrobione. I teraz jest 300, dokładnie 40 godzin. Silnik, paliwo i AdBlue, filtry powymieniane. Także do samego końca jest pełna historia serwisowa do tego Fendta.
Jakby ktoś nie wierzył, to tak on właśnie przyjechał do nas i ta książeczka była w nim. Bardzo fajnie. Naprawdę ładnie się prezentuje. Zobaczcie, tutaj te wszystkie, no to jest też 20 rok, no świeży traktor, no nie ma co ukrywać, ale no nie jest w ogóle taki, jak to czasem mówią, ściachany. Jeździ elegancko, tam testowaliśmy, byliśmy się przejechać, to bez żadnego problemu. Śmiga, jak to Fendt. A ręczny hamulec będzie mi tu piszczał. Co tu więcej o nim? Fendt Evolution, więc najbogatszy fotel, jaki może być, w oryginale niewytarty. Tu macie fotel pasażera. Tak on wygląda w środku ten traktor. I jest już w tym ładnym kolorze Natural Green. Profi Plus. Bardzo ładne, 600 na 70 R30 z przodu. Opony z przodu, nie wiem, no bardzo ładne te opony, tam 80%. Jest przedni tuz. Jest miękka ośka oczywiście, są wyjścia hydrauliczne z przodu. Elektrycznie sterowane. Elektrycznie sterowany tuz jest także. Tu macie śrubę rzymską. Tu jest WIN dla zainteresowanych. I co tu jeszcze? No, ogólnie ładnie się prezentuje. Fędzior. Nasz fędzior. Tylne mamy 658 5 R38. No tył jest 95% bieżnik. Tu mamy hak. Mamy śrubę hydrauliczną. Mamy szynę do górnego. Jest pneumatyka, tylko te nasze złączki trzeba założyć. Tu jest pneumatyka, moi drodzy, tutaj. Są hamulce hydrauliczne, wyjść to tu jest sporo, 6 par tu widzę. Jest także ABS-y, jest wyjście na ABS-y oraz ISOBUS wyjście, LS i widzę też Power Beyond. Także mamy wszystko, oświetlenie LEDy, zobaczcie, oryginalne LEDy to są wszędzie pozakładane. Tu macie hydraulikę, podnośnik, no i wałek. A hydraulika zapewne będzie ciągło hydrauliczne. No i dwa koguty, także oporowo. Zapraszam. Teraz w tej chwili mam dwie sztuki 828, dwie sztuki z 20 roku i jeszcze 828 jedzie, jeszcze jeden, chyba 17 albo 18 rok.
Także zapraszam, ładny Fendt. Jak zwykle w świetnej cenie, pełna historia serwisowa, tak jak widzieliście. No, wygląda bardzo dobrze. Naprawdę się świeci, nie malowany to jest nic. Tak jak widzicie, felgi w oryginale, to nawet troszkę rdzy ma tam. Ta felga tylna jest ładna. Ale błotniki, maski, wszystko eleganckie. Pozdrawiam i zapraszam do subskrybowania kanału. No i do zakupu. Do usłyszenia.